Hej, tu Krem z Malinami. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie pierwsze, ale też nie Q&A, ponieważ Q&A już istniało na moim kanale, ale były bardzo źle wykonane. W ogóle już na samym wstępie pierwszego Q&A się zacięłam.
Hej wszystkim, z tej strony Kremówka i dzisiaj jest pierwsza Q&A z okazji 200 subskrypcji, za co jestem wam mega wdzięczna, bo to jest naprawdę duża subskrypcja. Znaczy subskrypcji jest dużo.
Także te filmy już nie są dostępne na moim kanale, więc stwierdziłam, że po prostu nagram kolejne Q&A, bo ja osobiście bardzo lubię oglądać Q&A i myślę, że to jest fajna inicjatywa dla Was po prostu, żeby mnie trochę bardziej poznać. Pytania są brane ze społeczności, gdzie pisałam, żebyście mi po prostu napisali. I był regulamin, że jedno pytanie to jeden komentarz, ale dużo, oj dużo osób nie czytało chyba w ogóle posta. Także zawsze, kiedy coś napiszecie, przeczytajcie do końca. Polecam. Tym bardziej jak coś jest napisane caps lockiem. Pierwsze pytanie jest od Namo Misia. Przepraszam, jak zaczytam. Jak najpierw nazywał się Twój kanał? Uwaga, mój kanał nazywał się Kremówka przez U otwarte. Jakby było to dla mnie to takiego specjalnego, po prostu tak sobie wymyśliłam. Aczkolwiek w końcu zaczęło mnie to trochę irytować, ten błąd, bo wiecie, ówka. To jest taki podstawowy jakby błąd. No wiem, że to było specjalnie, ale to było takie, wiecie, no. I zmieniłam to w końcu. Wiele osób było niezadowolonych, aczkolwiek teraz jest mi z tym o wiele lepiej. Nie wyobrażam sobie pisać moją nazwę przez U otwarte, totalnie nie. Tym bardziej pewnie bardzo wiele komentarzy by się pojawiało typu naucz się ortografii polskiej i tego typu. Nawet jest film na kanale z tego. Jest, tak, jest. Ale tylko mówiłam dlaczego itp. Itd. Kolejne pytanie jest od Melania Kowalik. Czemu chciałaś nagrywać na ety? Ogólnie zawsze mi się podobało nagrywanie na YouTubie, to, że możesz jakby się do kogoś zawsze odezwać, możesz zawsze się kogoś o coś zapytać i ogólnie samo nagrywanie jest bardzo przyjemne. Amwiksia. Jeśli ktoś zaproponował ci na przykład 100 zł za twój kanał, zgodziłabyś się? Nie, nie zgodziłabym się. Mój kanał jest o wiele więcej wart. Tym bardziej naprawdę bardzo wiele czasu spędziłam nad tworzeniem tego kanału. No sam jeden odcinek potrafię robić po kurde 5 godzin. Naprawdę, jest to... Odcinek wychodzi 3 minuty, a robię go walone 5 godzin, więc to jest naprawdę dużo czasu, więc za 100 zł w życiu na pewno nie. Kiedy przestajesz grać w Star Stable? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, tym bardziej, że mój kanał opiera się na tej grze, więc raczej nie planuję takiej daty. Kropka. Lubisz matematykę? Ogólnie matematykę lubię i nie, bo czasem jak czegoś nie rozumiem, to nienawidzę matematyki, a jak coś rozumiem i mi to wychodzi, to jest dobrze. Ostatnio w ogóle mi dobrze idzie z matematyki, także jest git, ale ogólnie matematyki, no tak średnio. Wiktoria się pyta, miałaś kiedyś do czynienia z hakami? Nie miałam jakby na swoim koncie nigdy haków, nigdy tego nie próbowałam, nigdy nie planowałam tego próbować, ale mam odcinki jakby jak ktoś używał haków. No. I to w sumie jest tyle, co miałam do czynienia z tymi hakami.
Misia się pyta, jak masz na imię w rzeczywistości? Uwaga, to jest bardzo kreatywne. W Star Stable mam Meja, a w realu mam Maja! <laughs> Wow! Czy SSO to twoja ulubiona gra? Na ten moment chyba tak, ponieważ nic innego aktualnie nie gram za bardzo. No bo w Star Stable w sumie też bardziej do nagrywania, aczkolwiek w inne gry jeszcze mniej gram, bo po prostu w ogóle nie mam czasu na to. Ale jednak chyba Star Stable to jest moja ulubiona gra. Jak myślisz o wybraniu płci konia i jego wieku? Boże, to jest po prostu cudowne! W końcu nasze konie nie będą jakieś niepłciowe. To jest cudowne, że to dodali. Naprawdę bardzo się cieszę. Czy inspirujesz się kimś? Nie, nie. Z YouTube'a nikim się nie inspiruję aktualnie. Nawet jak zainspiruję się jakimś filmem, to oczywiście piszę to w opisie, ale tak ogólnie cały pomysł na kanał, to nikim się nie inspiruję. Tym bardziej, że ostatnio w ogóle same są moje pomysły. Więc no. Jaki był twój pierwszy koń na SSO? Moim pierwszym koniem, uwaga, był kucyk. Tak, bo był jednak najtańszy w grze, a był całkiem ładny. Więc to był mój pierwszy koń, a później kupowałam od razu najdroższego konia w grze, bo kiedyś fryzy drugiej generacji kosztowały 990 Starcoinsów, a ja musiałam to zrobić, wiecie, tak tygodniami do Star Ridera, więc bardzo długo jeździłam tym kucyku i tak w sumie pamiętam, jak ja go nienawidziłam już później. No, to były czasy. Czy chciałabyś zrobić spotkanie z fanami? W Star Stable? Oczywiście, że tak. Naprawdę planuję nawet tak kiedyś zrobić, ale zawsze nie mam czasu, czy coś mi wypada. No i tak wiecie, no różnie to bywa. A w realu totalnie nie. Jakby nie czuję tego. Tym bardziej pokazać swoją twarz, więc w realu raczej nie. Tym bardziej jak jest korona. Skąd wzięła się nazwa Kremówka? Uwaga, nie pamiętam. Ona jest tak długo ze mną, jakby jeszcze przed kanałem ona była ze mną, że ja totalnie nie pamiętam, skąd ona się wzięła i w ogóle czemu Kremówka przez U otwarte? Nie wiem, serio. Czy masz BFF, którą znasz od urodzenia? Może nie od urodzenia, ale bardzo długo. Jest to Delfina, z którą nawet mam kilka odcinków na kanale. Także jeśli to oglądasz Delfina, to cię pozdrawiam. Gdzie znalazłaś grę Star Stable? Uwaga, tutaj też od Delfiny. Właśnie ona mi ją pokazała. Nawet miałyśmy jakieś odcinki swoje, pamiętam, jakieś nagrywane telefonem, bo tak, bo nie miałyśmy mieć programu do nagrywania normalnego. Ale tak, to od Delfiny. I pamiętam, jak ja dostałam laptopa swojego, kolejnego, bo który działał w końcu, to po prostu zainstalowałam tę grę i pamiętam, ej, ona była spoko. I ją zainstalowałam i jakoś tak to się potoczyło. Więc no, kiedy instalowałam tą grę, nie wiedziałam, że tak się skończy, że będę miała swój kanał z 7000 subskrypcji, no. No. <laughs> To jest ciekawe.
Czy nagrasz kiedyś jakiś serial SSO? Ogólnie seriale SSO nie czuję ich po prostu. Oglądałam kilka seriali, które naprawdę są świetnie wykonane, ale nie czuję tego po prostu w oglądaniu seriali Star Stable. Jakoś nie podoba mi się to. A sama też nie umiałam raczej nagrać takiego serialu SSO, aczkolwiek nie wiadomo, co mi kiedyś strzeli do łba, więc nie mówię tak, nie mówię nie. Czy będzie jakaś twoja prawdziwa twarz? Ogólnie myślę, że raczej nie. Po prostu nie czuję żadnych plusów z tego. No niby fajnie, że wiecie, znacie mnie, ale jakoś tak, no nie. Jakby wiąże się z tym bardzo wiele odpowiedzialności, na której bym po prostu aktualnie totalnie nie chciała. Co jeżeli ktoś by powiedział, że masz dwie rzeczy do wyboru, które byś wzięła? Musisz skończyć z SSO, musisz skończyć z nagrywaniem na ETY. Ogólnie to jest ciekawe pytanie, zastanawiałam się nad nim już wcześniej trochę, ale jednak wybrałam chyba skończyć z SSO. Jakby kanał naprawdę bardzo dużo na nim osiągnęłam, przynajmniej moim zdaniem. I bardzo dużo czasu w niego włożyłam, a Star Stable to jakby jest gra. Zawsze mogę przejść na inną grę, jakby też będę żyć. To prawda, te wyświetlenia na kanale byłyby mniejsze, ale na kanale mi bardziej zależy niż na moim koncie na Star Stable. Bo jakby mówię, no konto to konto, mogę zrobić sobie kolejne. Znaczy no może skończyć SSO, no to nie kolejne konto, ale no ogólnie. Więc, no a kanał, no to nie będzie drugi, nie? Więc ja myślę, że wolałabym skończyć z SSO po prostu. Aczkolwiek nie planuję w życiu skończyć SSO, nie! <laughs> Nikt mnie do tego nie zmusza. Lubisz niebieskie domy? Niebieskie domy. No spoko. Jaki jest twój ulubiony koń w SSO? Ogólnie tak wiele koni mi się podoba, że nie umiałam po prostu jednego wybrać. Bardzo podobają mi się te Apallosy. O matko, one są przepiękne. Marwary mi się bardzo podobają i wiele innych koni, naprawdę. Jak długo grasz w SSO? Miałabyś wybrać nazwę postaci? To są w ogóle dwa pytania. Nie wiem, czemu ja to wziąłem do odcinka, no ale dobra. Niech już będzie. Jak długo gram w SSO? Ogólnie, no mówię, grałam tak nawet 7 lat temu z Delfiną, ale to konto miało w ogóle pomylonego maila. Pomyliłam swojego maila, ale grałam na nie, więc taki mail istniał, więc bardzo ciekawe, nie? Ale tak, miałam tam, później miałam jakieś 3 lata przerwy chyba i później dostałam tego laptopa i zainstalowałam i mam to konto. Już jest 3 albo nawet 4 chyba lata. Matko, jak to szybko leci. Jeju. Czy lubisz sushi? Kocham sushi. Boże, kocham sushi. Sushi to jest życie. Naprawdę. Tylko czemu jest takie drogie, no? Ale sushi to jest życie, totalnie. Chciałabyś dubbingować w jakimś filmie, serialu SSO? Przepraszam, jeśli takie pytanie było. Tak, chciałabym. Jakby na jakimś, nie wiem, popularnym serialu chciałabym, więc jeśli ktoś nagrywa serial i to ogląda, to możecie do mnie napisać. Z wielką chęcią mogę dubbingować w jakimś filmie.
Czy chciałabyś mieć konia kiedyś w realu? Kiedyś na pewno bym chciała mieć, naprawdę. Ale teraz na pewno nie mam żadnego czasu, nie mam żadnych warunków, nie mam żadnych umiejętności na konia, ale kiedyś jak najbardziej bym chciała. Ale to mówię, za 5 bitych lat, jak nie więcej. Co jesz McDonalda? Ostatnio w ogóle nie jem McDonalda, po prostu nie mam na to czasu. Ja nie mam na nic czasu ostatnio, ale serio nie mam na to czasu. No i tak. Ale rzadko ogólnie tak, nie wiem, raz w miesiącu, nawet ostatnio, nawet to mniej. Więc smutne, nie lubię McDonalda. <laughs> Skąd bierzesz pomysł na filmy? Uwaga, jeśli coś mi do głowy strzeli, jakiś fajny pomysł, to od razu zapisuję w notatkach, żeby nie zapomnieć. I tak mi się stworzyła duża lista. Czasami po prostu nie mam tych pomysłów. <laughs> Czasami się przed was pytam, albo się kimś inspiruję, ale często jest bardzo z tej listy ostatnio. W ogóle ostatnio same filmy są z tej listy, więc no fajnie, fajnie. Kim chciałaś zostać, jak byłaś mała? Ogólnie byłam nudziarką i... Nudziarką? Jest takie słowo w ogóle? Chyba nie. I chciałam być weterynarzem. No, jak to chyba większość dziewczynek w moim wieku. Ale nikim innym nie chciałam być, tylko chciałam być weterynarzem. Taka byłam zawzięta, żeby być tym weterynarzem. Ulubiony nie SS-owy kanał na YouTubie, pozdrawiam. Też pozdrawiam. Ulubiony nie SS-owy kanał. O matko, ostatnio w ogóle mam taką fazę, zawsze mam fazę jakimś hobby, akurat mi strzeli do głowy na jakiś dany okres. I teraz na przykład oglądam, nie hobby, to nie jest hobby akurat, ale oglądam sobie Among Usa <laughs> ciągle, na przykład u Mandzia albo u Bladego. Nie wiem, jakoś tak mam ochotę, po prostu to jest takie dla mnie odprężenie się po całym stresującym dniu na przykład. I to jest po prostu takie, wiecie, głupie, ale mi się podoba. Albo też ostatnio oglądam Marlenę Sztamborską, bo interesuję się ostatnio rysowaniem. Co prawda powiem wam, że tak średnio tłumaczy i w sensie u niej to wygląda wszystko ładnie, a mnie to wygląda jakoś w ogóle do dupy, nie wiem czemu. Ale no bywa i też ją trochę ostatnio oglądam. I co ja tam jeszcze oglądam? Kurde, muszę wejść na YouTube'a, czekajcie. No i ogólnie bardzo lubię oglądać Wardęgę i wszystkie dramy. O Boże, uwielbiam. <laughs> To jest jakieś takie fajne, podoba mi się oglądanie dram. No, to jest fajne. Jaki był twój pierwszy zakupiony koń w SSO, gdy kupiłaś Star Ridera? Gdy kupiłam Star Ridera, to pierwszym moim zakupionym koniem, jak już uzbierałam te Star Coinsy, był Fryz. I bardzo długo na niego czekałam, bo to był po prostu najdroższy koń w grze. Kosztował 990 Star Coinsów. No i bardzo długo czekałam na niego. Ale jak mi się udało, Boże, jakie to było szczęście moje. Czy w przyszłości chciałabyś kontynuować kanał na ty? Tak, jak najbardziej. Chciałabym jak najdłużej, jak to możliwe, kontynuować kanał na YouTubie, ponieważ bardzo to lubię i sprawia mi to po prostu przyjemność. Jakby osiągam nowe cele. Teraz na ten rok moim celem jest 10 tysięcy i ja wam mówię, że mi się uda. Uda się. Nam wspólnie. Ile masz koni w SSO? To trzeba sprawdzić. Okej, jestem w stajni i liczymy. Raz.
Uwaga, dokładnie mam 39 koni. Kurde, brakuje mi jednego do 40. O matko, no. Jeszcze jednej i będę miała 40 koni. O matko, to jest jakoś tak dużo, nie? Dużo mam tych koni. No ciekawe, ciekawe. Co myślisz o swoich pierwszych filmikach na kanale? Sądzę, że są porażką, są okropne. Mój błąd życiowy, nie polecam. Kiedyś może nagram odcinek z tego, jeśli przebolę tę falę cringe'u i mojego dziwnego głosu. Bo może ten głos był normalny, ale mikrofon był jakiś zwalony i nagrywam jeszcze dziwnym programem, w którym nie powinno się nagrywać głosu, a nagrywałam tam głos. No i jest tam okropny dźwięk, no. Nie wiem, no porażka, już się w ogóle wtedy czułam się sławna. Na pierwszym moim odcinku mówiłam o moich znajomych, jak ja będę ich usuwać i jak ja będę ich dodawać. I tak tego w ogóle nie robię, ale ja już, wiecie, ja się czułam sławna, nie? Ja już mówiłam, że tego i tego dnia już czułam znajomych, bo ja będę miała ich za dużo po prostu, nie? Bo jestem już sławna. Tak było. Jaką rasę konia chciałabyś zobaczyć w SSO? Chciałabym bardzo zobaczyć konika polskiego, bo koniki polskie są takie jakby charakterystyczne, są inne niż takie normalne konie, w sensie jakieś, wiecie, SP czy tego typu, po prostu są takie inne i są bardzo ładne, więc chciałabym je zobaczyć w Star Stable, ale to jest... No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to wiecie, konik polski, to jest polskie, więc nie jest jakieś popularne. No ale zobaczymy, jak wyjdzie to. Skąd wzięła się twoja pasja do koni? Uwaga, właśnie z tej gry, od Delfiny. Mówię, ja pokazała mi tę grę, zaczęłam w nią grać. No i później jakoś poszło, żeby zapisałam się na pierwszą jazdę, no i jakoś to się ciągnie. Cześć, mam pytanie. Czy zamierzasz nagrywać odcinek z czegoś innego niż SSO? Tak, bardzo bym chciała nagrywać z czegoś innego jeszcze. Jak wiecie, mam już odcinek z Wichra i nie wiem, czemu go nie kontynuuję. Może też dlatego, że ta gra jest trochę nudna i w sumie na tym odcinku to ja nic nie robiłam, tylko robiłam wyścigi. To było, że były dymki tych postaci, oni coś tam mówili i było przyspieszone tempo na wyścigu, bo to w sumie ta gra polega tylko na wyścigach. I no to nie było nic ciekawego, także no zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Może coś z Alicji Online? Zobaczymy. <laughs> Czy planujesz kiedyś nagrać vlog stajenny albo pokazać twarz? Nie, nie planuję takich rzeczy. Może jakbym miała jakiegoś dzierżawionego konia, to bym wam pokazała w sumie taki dzień typowy, ale takiego konia nie posiadam i myślę, że nie będę posiadać przez najbliższe 5 lat, więc no nie planuję nic takiego.
Jakie jest twoje ulubione wspomnienie? Właśnie też się zastanawiam nad tym pytaniem, aczkolwiek no nie chciałabym wam też mówić, bo jest ich wiele. To są takie bardziej prywatne po prostu. Gdy byłaś młodsza, marzyłaś o zostaniu youtuberką. Tak, marzyłam o tym. Pamiętam, jak kiedyś byłam u lekarza i byłam taka malutka totalnie. I mój tata chciał się pochwalić, że wiecie, chcę zostać weterynarzem itp. A ja powiedziałam temu lekarzowi, że ja chcę zostać youtuberką. Mój tata był taki, a na pewno nie weterynarzem. Tak, ja chcę być youtuberką. Widzicie? No i wyszło jak wyszło. Czy planujesz w przyszłości odciąć się od Star Stable? Nie, nie planuję takich rzeczy, nie planuję takich, wiecie, 12 maja, 5 lat później nie ma Star Stable. Nie, nie planuję takich rzeczy, totalnie nie. Nie widzę plusów w tym na razie, więc nie, nie planuję takich rzeczy. Wolisz live czy odcinku u siebie na kanale? Jeśli tak, to dlaczego? Zależy od mojego humoru, bo live, wiecie, robicie tak w sumie szybko, jakby nie trzeba się jakoś wysilać mocno, bo w sumie to trwa tylko półtorej godziny i po prostu sobie pogadasz, fajnie się pobawisz, a no odcinek się montuje długo, ale chyba jednak wolę odcinki, bo wiecie, jak się w czymś zatnę, to mogę to wyciąć. No i tak, i w sumie czuję w tym włożoną moją pracę, więc chyba jednak odcinki. Czy chciałabyś zrobić taki obóz dla swoich widzów? <laughs> Nie, patrząc na obozy Teamu X, nie, nie chciałabym takiego <laughs> czegoś zrobić. Tym bardziej myślę, że aktualnie nikt by się nie zapisał. I to było bez sensu, bo nie znacie mojej twarzy i na pewno nie chciałabym robić takich obozów. Skąd bierzesz pomysły na te zwariowane filmiki? Tak samo z mojej listy bardziej, czasem się z kimś zainspiruję, a to różnie bywa. Czasami w ogóle od was biorę, bo czasem też się pytam o jakieś pomysły, więc to no różnie to bywa. O, długi komentarz. Czy kiedykolwiek w SSO miałeś taką sytuację, że normalnie sobie gdzieś stoisz i nagle podchodzi do ciebie chyba osoba, wyzywa cię za nic lub mówi, że zrobiłeś coś, o czym nie masz pojęcia i potem wszystkim pisze, że jesteś oszustką itp. itd. Miałam sytuację, że mnie wyzywano na Star Stable, ale raczej jakoś to było bardziej to, wiecie, jakieś hashtagi JK czy coś tego typu. Ale nie, raczej chyba dużo takiej sytuacji nie było. Jaki masz ulubiony wyścig w SSO? Też się zastanawiałam nad tym pytaniem. Powiem wam, że najbardziej chyba lubię zbierać zwierzątka na ranczy Starshine, ponieważ robi to się szybko, daje się szylingów i jest dużo PD z tego, ale taki wyścig, taki stricte wyścig. Jakby lubię bardzo wyścig u Loretty, bo daje dużo PD i jest całkiem szybki, a już bardzo podoba mi się wyścig w posterunku Sekwoi, taki z przeszkodami, teraz on się wyświetla na ekranie, ale on jest bardzo ładny i potem się ten deszcz, jest taki klimat fajny, jest bardzo fajny.
Co Ci zainspirowało do grania w SSO? Delfinka po prostu. Już mówiłam wcześniej, Delfina to jest moja inspiracja do grania w Star Stable. Ona mnie zainspirowała. Nie żaden youtuber, tylko Delfinka. Jaki jest twój ulubiony obszar, teren w SSO? Ulubiony obszar? No niby Moorland, bo wiecie, tam wszystko się dzieje zawsze. A z jednej strony, jakbym miała pod względem ładności, to wybrałabym chyba, no, dziki las. Tak, dziki las, zdecydowanie. Ta woda jest przepiękna. Kiedy są odbicia włączone, bo tak to tak średnio. Planuję wrócić do jazdy konnej. W ogóle jak zobaczyłam ten komentarz, to po prostu mi się zrobiło tak miło, że ktoś mi słucha na tych live'ach, że ktoś pamięta, że trasę po prostu nie jeżdżę. No i bardzo mi miło, Pianka, no, że słuchasz live'ów na przykład, bo nigdzie chyba nie mówiłam tego na odcinku. Ale wrócić, no bardzo chciałabym wrócić do jazdy konnej, ale nie mam po prostu na to pieniędzy, więc no... A jak już bym miała zacząć, to musiałabym jeździć po prostu co tydzień do tej stajni. Tym bardziej mam średnio z dojazdem, nie ma w ogóle nigdzie miejsc u mnie. I po prostu, no mówię, nie mam <laughs> pieniędzy, więc jest to bez sensu. A taka jazda doraźna, no spoko, ale no tak wiecie, no tak trochę bez sensu w sumie. Bo zawsze mam wtedy dłuższą przerwę i w ogóle nie mam żadnej kondycji, czy nie kondycji, kondycję mam cały czas bardzo dobrą, ale chodzi mi bardziej o taką formę jazdy konnej. Jak długo spędzasz czas nad zmontowaniem filmiku i skąd bierzesz pomysły? Tamto drugie już nie będę odpowiadać, bo już mówiłam kilka razy. Jak długo spędzasz czas nad montowaniem filmiku? Ojeju, no różnie. Na przykład Meja sama w stajni to był czas jakichś 10 godzin nad montowaniem, więc było bardzo długo. Bardzo długo to montowałam. No 10 godzin było, bo ja montowałam czasem to cały dzień i to w ogóle dalej jakby było 30 sekund, tylko więcej. Więc bardzo długo to montowałam, ale film wszedł cudownie moim zdaniem. No. A ogólnie taki przed 3-minutowy film, no to to jest 5 godzin jakieś. Tak, bo jeszcze miniaturka, no to znaczy same zmontowanie to może z dwie, no nie, z 3 godziny. Zależy od filmu też bardziej. Co planujesz zrobić w przyszłości ze swoim kanałem? Tak ogólnie, jakie masz plany? Raczej nie chcę przed kontentu zmieniać, bardziej może więcej gier wprowadzić na kanał, jakichś koniowych. <laughs> A tak to chyba bardziej się jakoś zmieniać tematyki, to raczej nie może jakiegoś vloga, kiedyś, jakbym kiedyś pokazała twarz, ale to bardzo wątpię, mówię wam, że to jest minimalny procent, ponieważ no, nawet nie miałabym co pokazywać wam, po co wam moja twarz po prostu. Nie jest potrzebna, nie planuję, mówię, nie widzę w tym plusów, więc raczej nie planuję takich rzeczy. A mówię, więcej gier, na przykład jakąś Alicję Online, czy jakieś inne gry o koniach, to tak, planuję takie rzeczy. Jeszcze nie dokładnie nie wiem co, ale kiedyś tak. I zobaczymy, jak się to przyjmie, bo Wicher całkiem spoko się przyjął. Na początku w ogóle miał słabe wyświetlenie, mało osób go oglądało, ale później to jakoś się wybiło, w sensie nie wybiło, tylko odbiło to bardziej i nawet spoko to jakby było oglądalność, także no. Dziękuję bardzo Wam za wszystkie pytania. Mam nadzieję, że Q&A Wam się podobał i do następnego. Pa!